Niech przeskoczy tej.
Witam was wszystkich ponownie. Miał być przed chwilą ostatni filmik, ale chyba w Nowym Jorku się nie da po prostu. Tu co chwilę coś się dzieje. Tu jest jakiś show teraz. I wszystko wskazuje na to, że jeden z tych gości przeskoczy tych wszystkich gości. Jak myślisz, Giera, uda mu się?
Tak mi się wydaje, no. Chyba tak. He's doing it for living, so.
Tell it again.
He's doing it for living, so for sure he will do it.
We will check then. Będzie to druga część filmiku, bo jako niedoświadczony youtuber nie mam pojęcia, jak składać te filmy, jak je robić. Może za chwilę znajdę jakiegoś znajomego, co składa to w jedną całość, ale w sumie też nie widzę sensu, bo nie widzę, bo może być pierwsza, druga część. Chłopaki zbierają siano. Tej Giera, weź mi, wyjmij tu siano, szybko, żeby dofinansować chłopaków.
Tak ich nie przeskoczy.
Jest coś tam?
Dolara? Dwa?
Daj $2. Ta, nie. Dobra. Schowaj. Zapnij. Weź daj chłopakom.
Tak, od Mateusza.
No weź tam się wychyl.
Kurwa, nie są zainteresowani.
Za dużo zarabiają.
Chyba ta tej.
Co tu się wydarzy? Wydaje mi się, że jest to tak jak w Poznaniu na przykład jest bardzo na przykład szanowany przeze mnie Baranek, który daje pokazy w centrum Poznania na Starym Rynku, żongluje piłkami, jest zajebistym koszykarzem, jeżeli chodzi o umiejętności. Sam byłem świadkiem chyba 2 czy 3 lata temu w Kaliszu na streetballu, kiedy pobił rekord Guinnessa w ilości kozłów na minutę. W tej chwili nie pamiętam, ile on tam wtedy razy tam tą piłkę skozłował, ale pamiętam, że zrobił robotę i pamiętam, że był bardzo zawiedziony, bo zrobił mniej kozłów niż myślał. Tam taka granica kozłów w koszykówce dla takiego zawodnika jak on to jest 2 kozły na sekundę, to nawet chyba za mało. On tam, nie wiem, no każdy z was może sprawdzić rekord Guinnessa w kozłowaniu piłki. Ja myślę, że się tu wychylę.
Tu mamy jakiegoś Hiszpana.
Coś to jest jakaś mała wyjebka.
Polacy nie będą.
Już coraz mniej jest tam jest do przeskoczenia.
Giera mówi, że jest coraz mniej do przeskoczenia.
Coś tam jest jakiś.
To już jest 5. Ale... Aha, oni chcą od każdego kasę.
Na tym polega trik.
Aha, czyli to jest trik.
<laughs> Nikt nie będzie skakał.
Na końcu nikt nie będzie skakał. Powiedzą wszystkim, idźcie do chaty. Bawcie się dobrze.
Would you like to save him? Got the money.
You called this. Where you from, sir?
Got nothing, so.
You have free healthcare, $100. Let's go.
Chce stówkę.
He's going in.
Wyciągnie coś tam.
He's going in. We've got
A, chcę go naciągnąć na stówkę.
$20.
$20. Aha, i odprawiony.
No, to nikt tu nie będzie skakał. To jest mała taka mądra wyjebka.
Nikt tu nie będzie skakał.
<laughs>
To jest bardzo mądra wyjebka, naprawdę. Chyba że chociaż pachołki są ustawione. Ciekawe to będzie. Jestem ciekawy, jak to się zakończy. Jeżeli to się zakończy tragicznie, to w ogóle nie zobaczycie tego. Ale wydaje mi się, że jednak coś jest na rzeczy.
Chyba tak, chyba.
Co tu się wydarzy?
Bend your knees, sir.
Co tu się wydarzy?
No, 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 no. No. It's okay. You're not on the toilet. Right there, sir. Follow the black guy. Yep.
No, ostatnio był konkurs wsadów w NBA. A
Jak on się nie wybije z rąk, to ja to zrobię znów. <laughs>
no, to zaraz, zaraz my zaczniemy tu robić interes w tym Nowym Jorku. Będzie trzeba się przeprowadzić, wynająć mieszkanie.
Nikt nie chciał twoich $2.
Pogardzili naszą dwójką dolarów. Ostatnio Aaron Gordon, tak powiem wam taką ciekawostkę, w konkursie wsadów przeskoczył najwyższego zawodnika w NBA Bolta. On ma bodajże 2 metry 31 centymetrów. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ten kolega w bluzie Nirvana.
Tam jedzie, z lewej.
Aha, z lewej będzie jechał. O! Powiem wam szczerze, że jestem pod wrażeniem.
Thank you for stopping by. Thank you. Thank you for donating. Thank you. That's our show. Thank you and God bless. Ladies, I'm single with no kids.
To było fajne. Bardzo mi się podobało.
No.
Krótki filmik. Fajna rzecz. Dużo jest w ogóle takich spektaklów w Nowym Jorku, także
Dobra, idziemy.
Także fajna rzecz, żeby zobaczyć. Myślę, że jako nowy youtuber puszczę to dla was na swoim kanale.
Ale to chyba też typowe dla Ameryki, że jeden czarnuch robi, czyli skacze, a czterech zarabia.
<laughs> Ale kiedyś żaden czarnuch nie zarabiał, tylko wszyscy bawełnę zbierali porówno za Michę, także jest progres.
<laughs> To jest progres. To jest progres.
Chłopaki są bardzo spoko. Myślę, że mogę się przedstawić jako youtuber, przywitać się z chłopakami, tak żebyście zobaczyli, że tu wszyscy są bardzo w porządku. May, thank you for your show. I enjoy. I am a YouTuber from Poland. I will show this to the people. Are you agree? Are you agree for this? Are you agree for this? Thank you, thank you so much. Yeah. Taka szybka, spontaniczna akcja, tak.
Idziemy.
Chłopaki też idą do domu. Zarobili, podejrzewam, w ciągu, teraz zebrali koło, tak jak szacuję, koło stówki. Czyli w ciągu tam 2, 3 godzin każdy zarobi po te swoje 100 dolarów co najmniej. Wystarczy, że jeden robi fikołki, a reszta nakręci turystów i pasuje robota. Także bardzo, bardzo fajna sprawa. Przedsiębiorczość dla mnie jest cechą bardzo, bardzo ważną, także chwała im za to. Nie można mieć do nikogo pretensji. Mi się bardzo podobało. Ten fikołek oceniałbym w polskich jakichś tam show na TVN-ie czy w jakichś innych tam 10 na 10. Dziękuję bardzo, że poświęciliście czas. Proszę o suby i o lajki, tam jak tam ci mówią ci wszyscy youtuberzy i robota pasuje. Trzymajcie się, życzę wam, w sumie u nas godzina, która teraz 22 pewnie, u was, czyli u was 4 rano, także pewnie większość, nie no rano u nich, w Polsce rano, także pewnie większość z was śpi.
Może. Po południu. A, rano, plus 6.
Kto nie śpi, no to też mu chwała za to, że pracuje. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrowienia z Nowego Jorku. Na razie.